Cześć, witam Was na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam miejski, kompaktowy samochód. Jest to Peugeot 208 z roku 2020 i oczywiście z zamontowaną instalacją gazową. Zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiaj nagrywamy na warsztacie, na którym na co dzień są montowane instalacje gazowe. Jak widać, za mną jest sporo samochodów, które przyjechały na montaż instalacji gazowej, zatem mamy ręce pełne roboty. Wracając do omawianego dzisiaj modelu, czyli 208, jest to druga generacja, której produkcja rozpoczęła się w 2019 roku. Muszę przyznać, że 208 wygląda bardzo sportowo, dynamicznie oraz agresywnie, jak na miejski samochód. Przetłoczenia na masce, lampy wykonane w technologii LED oraz te pionowe kły. No bardzo fajnie się to komponuje. Na pewno ten samochód wyróżnia się na drodze. Perłowy, biały lakier, duża atrapa chłodnicy, w centralnym miejscu mamy logo Peugeot i teraz zerkniemy pod maskę. Pokażę Wam jednostkę napędową. Peugeot w swojej ofercie oferuje silniki elektryczne, wysokoprężne oraz benzynowe. My skupimy się na ostatniej z nich, ponieważ taki silnik mamy w tym samochodzie. Jest to jednostka z oznaczeniem PureTech, z wtryskiem bezpośrednim oraz turbodoładowaniem, a moc, którą generuje, jest to 130 koni mechanicznych. I uwierzcie mi, do montażu instalacji gazowej nie są to proste rzeczy, ponieważ mało który warsztat podejmie się tak skomplikowanej realizacji. W kwestii zabudowanych tutaj podzespołów instalacji gazowej wszystko jest poukrywane, w zasadzie ciężko mi dostrzec jakiekolwiek podzespoły, więc mamy to niemalże w 100% zbliżone do oryginału. Tymczasem zamykamy maskę i przechodzimy do kolejnego miejsca. Zwróćcie uwagę na czarne dodatki, które mamy w tym samochodzie. Są to m.in. lusterka, czy też dach, a z tyłu także spoiler.
Zdecydowanie ten samochód trafia w mój gust. Tutaj mamy jeszcze emblemat GT. I przechodzimy teraz do tyłu pojazdu, gdzie znajduje się zbiornik do tankowania gazu. Omówimy jeszcze nieco tył. Lampy bardzo fajnie są tutaj umieszczone między takim czarnym elementem w kolorze piano black i w dodatku w centralnej części mamy napis Peugeot, a tutaj oznaczenie modelu. Zerkamy teraz do bagażnika. I w tym momencie ukazał nam się niezbyt dużych rozmiarów bagażnik. Całkowita jego pojemność wynosi 265 litrów. Nie są to może porywające wyniki, ale nie o to w tym samochodzie przecież chodzi. Jest to miejski samochód, którym nie będziemy nie wiadomo ile bagażów przewozić. Zresztą myślę, że na takie codzienne zakupy, czy też nawet na małą podróż jest wystarczający. Zerkamy teraz pod podłogę bagażnika, w której znajduje się zbiornik, który widzicie teraz na przebitkach o całkowitej pojemności 43 litrów, jednak z uwagi na 80% stopień napełnienia zatankujecie do niego 35 litrów gazu, czyli można powiedzieć, że jest to ilość, która pozwoli nam na pokonanie około 400 czy też 500 km na tankowaniu do pełna, w zależności od stylu jazdy, ale o spalaniu nieco później. Teraz będziemy zmierzać do środka pojazdu, gdzie pokażę Wam, jak prezentuje się środek tego miejskiego samochodu. Środek, podobnie jak z zewnątrz, wygląda bardzo nowocześnie. Duży ekran inforozrywki uniesiony nieco ponad kokpit w formie takiego tabletu, elektroniczne zegary. Widzę, że jest też tu taki widok, można powiedzieć, 3D tego kokpitu. Bardzo fajnie się to prezentuje. Automatyczna skrzynia biegów, skórzane fotele, takie czerwone oświetlenie LEDowe. Tu mamy taką karbonową powłokę, czarna podsufitka. No naprawdę bardzo fajnie ten samochód się prezentuje zarówno z zewnątrz, jak i w środku. Ruszamy zatem na krótką przejażdżkę. Peugeot 208 z takim silnikiem spala około 8 litrów benzyny na 100 km. Tak przynajmniej przeczytałem, robiąc research na portalach internetowych. Jeżeli chodzi o pobór gazu podczas pracy instalacji gazowej, będzie on wynosił od 85 do 90% potrzebnego paliwa plus 10% do 15% benzyny w celu dotrysku. Jak to się będzie przekładać na spalanie? Otóż Nie litrażowaliśmy akurat tego samochodu, natomiast myślę, że spalanie będzie wynosić w granicach 8 litrów gazu plus litr benzyny w celu dotrysku. I jakie to będzie generowało korzyści? Otóż na 100 km przy obecnych cenach paliw mamy początek grudnia 2023 roku, gdzie benzyna kosztuje 6,50, a gaz nieco ponad 3 zł, w zależności oczywiście od stacji paliw. Oszczędności będą wynosiły około 20 zł na każde 100 km. Na 1000 km będzie to 200 zł, natomiast na 10 tysiącach km zaoszczędzimy 2000 zł. Czy to dużo? Moim zdaniem tak, biorąc pod uwagę, że ktoś na przykład pokona tym samochodem 200 czy tam 100 tysięcy kilometrów, no to po 100 tysiącach kilometrów mamy już 20 tysięcy złotych, czyli suma już jest fajna, a podróżujemy z identycznym komfortem jazdy. Samochód identycznie pracuje na obydwu paliwach, nie ma absolutnie żadnej różnicy w jakości jazdy. Zatem klient, który przyjechał do nas z okolic Wodzisławia Śląskiego, którego zresztą serdecznie pozdrawiamy, już od 30 tysięcy całkowitego przebiegu, bo tyle ten samochód ma przejechany w chwili obecnej, będzie podróżował ekologiczniej, oszczędniej oraz z 5-letnią gwarancją. Gwarancja, oprócz tego, że jest udzielana na okres 5 lat, obejmuje dystans 150 tysięcy pokonanych kilometrów. I aby taką gwarancję zachować, w Automixie należy serwisować samochód raz w roku bądź co 20 tysięcy przejechanych kilometrów, w zależności co wystąpi jako pierwsze. Mimo że chciałbym sprawdzić, jak ten samochód się zbiera, może to nie jest jakiś demon prędkości, bo ma 130 koni mechanicznych, ale na taką małą bryłę myślę, że osiągi będą całkiem przyzwoite. Natomiast wybaczcie, nie zrobię tego. Drogi mamy dzisiaj kiepskie, a chcielibyśmy ten samochód oczywiście oddać w całości, zatem testu przyspieszenia dzisiaj nie będzie. No i powoli ten odcinek dzisiejszy nasz będzie dobiegał końca. Fajny samochód, moim zdaniem to jest Peugeot 208, wyróżnia się na drodze, ma taką agresywną, dynamiczną sylwetkę, w środku jest bardzo dobrze wykonany, a jeżeli jeszcze zamontujecie do niego instalację gazową, no to będziecie w ogóle jeździć za grosze, ponieważ koszt pokonania 100 km tym samochodem to myślę, że to będzie mniej niż 30 zł, więc na dzisiejsze czasy myślę, że to jest bardzo mało. Tymczasem zachęcam jeszcze do subskrypcji naszego kanału, aby nie pominąć materiałów w przyszłości. Dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!